Dzień dobry kochani, witam na kanale Miry i jego Ego. Słuchajcie, ostatnia dostawa była tydzień temu, więc teraz jest dobry czas na kolejną dostawę. Mam przed sobą kilkanaście, chyba piętnaście zestawów, takich y, fajnych, fajnych bym powiedział. Każdy z tych zestawów coś, coś sobą reprezentuje i mam nadzieję, że znajdą się na nie chętni. Mamy zestawy duże, małe, jest troszkę piratów, troszkę kastli. No jest co pokazywać generalnie, także yy, za chwilę sobie przejdziemy do tematu dostaw. A jeszcze muszę wspomnieć o tym, co się działo w poprzedni weekend i dlaczego, no tak wiecie, dlaczego dopiero teraz jest dostawa, bo to chwilę jednak trwało od poprzedniej, mimo że miałem sporo zestawów. Słuchajcie, zapowiadałem to też na ostatnim filmie. Mieliśmy wyprzedaż outletową ze światem Skrzata robioną i tam też mieliśmy stoisko, no więc można było do nas wpaść i nas odwiedzić. I w związku z tym, że ja tam dosyć organizacyjnie działałem przy tym, przy tym wydarzeniu, to też dlatego nie ma relacji, nie ma filmu ode mnie. Jest relacja na pewno u Lloyda Maliny z tej, z początku tej imprezy, z początku tej wielkiej kolejki, która się działa. Także do niego odsyłam, żeby sobie tam zerknąć, jeśli kogoś interesuje. Natomiast no co, no ja mogę powiedzieć kilka słów, jak to wyglądało z perspektywy organizatorskiej, bo tam też widziałem, że na przykład na, na jakichś forach tam ludzie pisali, że o Jezu, kolejka była i w ogóle przyszli o dziesiątej i już nic nie było. No powiem tak, yy, przyszło bardzo dużo ludzi już o szóstej rano, tam pierwsze osoby chyba przed szóstą już koczowały w tej kolejce, a my wpuszczaliśmy dopiero od dziewiątej. Więc tak naprawdę jak ja zobaczyłem, jaka jest kolejka o dziewiątej, w momencie jak już zaczynaliśmy wpuszczać, jak już byliśmy tam rozłożeni i wszystko działało, no to w tej kolejce już była setka ludzi. A zanim wpuściliśmy wszystkich, bo też puszczaliśmy tak etapami, no to po prostu chwilę to trwało. Także w kulminacyjnym punkcie chyba około dwie godziny się czekało na wejście do, do miejsca wydarzenia plus na sprzedaż. Natomiast potem się szybko ta kolejka rozluźniła, także jak ktoś na przykład przyszedł o dwunastej chcąc zobaczyć ten event, no to już w zasadzie było, było puściutko i można było sobie wejść i coś zobaczyć, tylko już nie outlet. I na przykład ludzie pisali też, ktoś tam pisał, że jak to było? Aha, że y, powinni dokładać zestawów, że sklep powinien dokładać zestawów, jak już, y, no jak już ich ubywało. No, outlet to jest o tyle specyficzna sprawa, że to są zestawy, które gdzieś tam mają jakieś braki, rozerwane pudełka, znaczy może nie braki, ale rozerwane pudełka, coś tam poniszczone, albo po prostu są to jakieś y, zaległości magazynowe. Więc ciężko mi sobie wyobrazić sklep, y, nawet normalny, jakiś duży, nie wiem, jakby to robić w jakimś wielkim molochu, który, który też sprzedaje klocki, który w pewnym momencie zaczyna, bierze noża i rozrywa pudełka, żeby tylko je dać na outlet. No jak się kończą zestawy uszkodzone, no to zostają zestawy sklepowe i tych u skrzatów nie brakowało. U skrzatów w sklepie impreza trwała do, do samego wieczora, bo jak wychodziłem gdzieś przed dwudziestą, to tam jeszcze u nich były kolejki w sklepie i cały czas tam było. Także nieprawdą jest to, co ktoś mówi, że nie było zestawów, po prostu po pewnym czasie było ich no już mało, bo dużo ludzi się zebrało i, i je wykupili.
Łącznie imprezę odwiedziło około tysiąc osiemset ludzi. Szacujemy na podstawie naszego licznika, który mieliśmy na wejściu, plus paragonów sklepowych. Także to jest taki szacunek, no tysiąc pięćset, tysiąc osiemset, raczej dwóch nie było, ale no to obrazuje skalę, jaka to była duża impreza, obciążająca. I dlatego nie nagrałem relacji, bo spałem przed tą imprezą trzy godziny i byłem tam półprzytomny, także no dużo się działo. My na stoisku całkiem tam sporo sprzedaliśmy, figurki, figurki poszły, kilka zestawów poszło. No nie za dużo, ale też się nie nastawialiśmy na coś, na coś dużego, no raczej było to dla rozładowania kolejki u skrzatów. A ze skrzatami jeszcze współpraca nam się nie zakończyła i to nie... Znaczy to był pierwszy event, który razem robiliśmy, ale no wydaje mi się, że nie ostatni, także jeszcze coś w temacie skrzatów się kiedyś wydarzy. A tymczasem Krecik, sklep z marzeniami i mogę w końcu przejść do dostawy dzisiejszej, już zamykając tamten temat. No więc tak jak mówiłem, no serie popularne są, zacznę od, zacznę od rodzynków z Townów, bo nie mam, nie mam ich za dużo, natomiast potem będziemy sobie lecieć po innych seriach. Piękny zestaw, który bardzo lubicie, czyli zamiatarka, zamiatarka do ulic z dziewięćdziesiątego piątego roku. Wróciła na sklep po, chyba na eventach się sprzedała, także okazja, żeby go dorwać, bez instrukcji, bez pudełka, więc tanio, więc spoko. Kolejny zestaw to jest taki trójzestaw złożony z trzech pojazdów na budowie. Zestaw już z tej drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, chyba dziewięćdziesiąty, no dobra, nie będę teraz strzelał, ale no na pewno, na pewno końcówka. No jest to zestaw, w którym mamy taką oto wywroteczkę, kopareczkę i samochód transportowy, który tutaj zabezpiecza wszystko i, i ma takie znaki. Także zestaw z trzema figurkami, z trzema pojazdami. No takie minimum klockowe, z dużych tutaj kloców, tu jest na przykład takie podwozie, cały, jest całym jednym klockiem. Także już ta późniejsza era Town, ale wciąż całkiem fajny zestaw do uzupełnienia sobie miasta, no bo są trzy pojazdy zamiast jednego. No i jeszcze z Town pochodzi taki oto klasyczek, taki oto klasyczek, czyli, czyli tutaj karetka, numer zestawu sześć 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 sześć, także dość specyficzna numeracja. Karetka z dziewięćdziesiątego czwartego roku, moje wspomnienie z dzieciństwa, bo miałem ten zestaw i jest kolejna okazja, żeby go, żeby go dorwać, też chyba na eventach nam zszedł. Z serii Town to prawie wszystko, bo będzie jeszcze jeden taki zestaw większy na, pod koniec. Przejdźmy sobie do takiego rodzynka z serii Robo Riders. Mam tutaj Dusta, czyli tego jakby piaskowego, piaskowego gościa, nie wiem, skalnego piaskowego. No on tutaj ma te harpuny znane z, znane z Aquazonów. No jest po prostu typowym Robo Ridersem, czyli ma kółeczka, tu gdzieś, tu gdzieś w jednym miejscu ma gumkę. No i da się z tego strzelać. Jak Was interesuje tematyka Robo Ridersów, to znowu odsyłam na kanał majstra Łukasza Góreckiego, gdzie niedawno, niedawno kręcił film z Mystery Boxem. Znaczy kręcił go z Mocklocem, ale z otwieraniem Mystery Boxa, który, który dostał ode mnie, więc też okazja na zobaczenie tego, co, no, co dostał od nas, od, od sklepu. No, dostał. Kupił. Także była dla niego, było dla niego specjalne pudło i tam możecie się zapoznać z całą serią Robo, Robo Ridersów.
No to jeszcze jeden rodzynek serii Space'ów. W takim razie z serii Space'ów mamy takiego, e, takiego oto ufolka. W dość specyficznym pojeździe, w którym on e, leży. No i tutaj ma te, ma te duże kółka i w zasadzie to tyle. Jest sporo elementów, sporo elementów tutaj przezroczystych, także jak teraz podłączyłem sobie światełko, to to fajnie powinno być widać na filmie. W ogóle ten film nagrywam po południu, to nie jest taki typowy poranny filmik z dostawą, bo, no bo rano jeszcze zbierałem największy zestaw, który mam tu Wam do pokazania, więc, więc jeszcze, znaczy nie zbierałem, tylko składałem jeszcze. E, więc z pewnych względów w zasadzie te wszystkie zestawy powinny się ukazać mniej więcej, tak myślę, że maks do pół godziny od publikacji tego filmu. Także jak oglądacie ten film, to za chwilę te zestawy będą i wręcz można się, można się praktycznie przełączać od razu z filmu do, do sklepu, bo te zestawy się pojawią dość szybko. Co my tu jeszcze mamy? No z takich rodzyneczków, no to jest Adventurers pan Johnny, Johnny Thunder, czyli ten zestaw taki, powiedziałbym, battle pack z jednym ludzikiem, tutaj ludzik z akcesoriami, też znany, bo pojawiał się u nas na sklepie. No i w tym momencie mogę chyba już przejść do serii, będziemy sobie tak skakać troszkę jednak po seriach, bo tutaj są duże zestawy z innych serii, więc na razie, na razie maluszki. E, seria Piratów, seria Piratów, która ostatnio jak wrzuciliśmy, to wszystko nam zeszło. E, więc tym razem też coś dorzucamy, czego dawno nie było. Tego zestawu dawno nie było. Treasure Surprise z dziewięćdziesiątego szóstego roku, on był w takim tym kartoniku kwadratowym, też taki zestaw, no wtedy dość popularny, w sensie jak ktoś wtedy tam dorastał, to, to powinien go mieć. Ja go nie miałem z Lego, natomiast miałem go z Shifty. Miałem go z Enlighten Shifty, mama mi kupiła i był taki brzydki, ale, ale pudełko było ładne. Nawet chyba to pudełko się kiedyś nas... Chyba jak zaczynaliśmy sklep, to ja sprzedawałem w tym pudełku z mojego dzieciństwa. Kolejny zestaw, który tutaj chcemy pokazać, to jest też taki powrót po jakimś czasie, bo też tego dość dawno nie było. To jest zestaw taki może nawet bym powiedział mniej popularny, bo on tak, znaczy nie wiem, jakoś tak nie, nie figuruje bardzo często na aukcjach. Natomiast jest to zestaw serii Imperialsów, Imperial, Imperial Guardsów z tych, z tych czerwonych już, już żołnierzy. Na przedłużanej płycie bazowej tutaj mamy armatę, mamy też, e, mamy też łódkę, pirata. Także wszystko, co tutaj jest, łącznie z takim dosyć śmiesznym, dosyć śmiesznym więzieniem. O, coś takiego, takie ukryte w skale. Także jest to taka, powiedziałbym, troszkę unowocześniona wersja Broadside Briga, tego zestawu z yy, dziewięćdziesiątego chyba pierwszego roku. No też z taką durną stójką, z taką strażnicą z piratów. No to to jest ta wersja po prostu z czerwonymi żołnierzami. No i do tego zestawu jest bardzo ładna instrukcja.
I kolejny zestaw, w zasadzie powinienem go pokazać jako pierwszego, to jest Sabre Island. Jako pierwszego, dlatego że on wcześniej wyszedł. On wyszedł osiemdziesiąty dziewiąty albo dziewięćdziesiąty pierwszy. No i jest to seria, jest to seria Imperial Soldiers, Soldiersów, czyli tym razem tych niebieskich, tych starszych żołnierzy. No i znowu jest taka mała wieżyczka, taka wieżyczka strażnicza. Ja teraz w ogóle puszczam sobie kolorowe światło, także nie wiem jak to, jak to widać. Możecie mi napisać w komentarzach, czy to ułatwia widzenie zestawów, czy niekoniecznie. No i tak, no i mamy tutaj łódeczkę, mamy tutaj płytkę bazową z narysowaną, narysowaną wyspą. No i duża, duża flaga przede wszystkim, najwięcej warta w tym zestawie. Tak to się prezentuje wszystko. I do tego zestawu też jest piękna, ładna, piękna, ładna instrukcja. Także kolejna okazja, żeby dorwać ten zestaw. Ostatnio jakoś bardzo szybko zszedł, chyba na drugi dzień, czy nawet od razu po, po wrzuceniu. Z piratów to jest prawie tyle, bo jeszcze coś będzie. Zresztą jak widzicie miniaturkę, to chyba wiecie, co będzie. Więc to może nie jest jakiś taki duże, duża tajemnica, co to będzie, ale jak ktoś nie widział miniaturki, no to niech teraz nie zerka, tylko ogląda dalej. Zanim przejdziemy do Castli, to jeszcze tutaj taka jedna rzecz, którą powinienem też pokazać wcześniej, może przy okazji Space'ów. Zestaw, słuchajcie, ze Star Warsów. Zestaw ze Star Warsów Naboo Swamp, na którym mamy Qui-Gon Jinna oraz Jar Jar Binksa, uwielbianą postać ze Star Warsów. Oraz dwójkę tutaj klonów, które... Znaczy nie, nie klonów, droidów, które, które nam gonią naszych bohaterów, czyli jest to zestaw z Mrocznego Widma. Akcja dzieje się na bagnie, no i oni tutaj na tych ścigaczach, na tych przezroczystych klockach, to jest w ogóle fajnie umieszczone, no to gonią naszych tutaj bohaterów. No jest to taka scenka w zasadzie z bagna, brązowo-zielone, zielono-szare klocki, także ciekawa kolorystyka. Do tego zestawu jest też instrukcja. Nie powiem, że całkiem ładna, ponieważ tutaj jest coś poklejone taśmą, ale kompletna. Tak się ten zestaw prezentuje i być może ze Star Wars... Albo dobra, to nie mówię jeszcze na razie, co będzie, bo będą takie zapowiedzi na koniec, co będzie w przyszłym tygodniu, bo mam kilka zestawów, którym dosłownie brakuje dwóch, trzech klocków do poskładania. Dobra, no to słuchajcie, chyba możemy przejść do serii Castle. Z serii Castle pojawiła nam się Wiedźma na gondoli, Witch Windship. Zestaw z dziewięćdziesiątego siódmego roku z Fright Nightsów. No i tak się oto prezentuje. No jest, ma, ma trochę dziwną instrukcję, taką, w ogóle pudełko też było dziwne, takie, takie podłużne, takie, takie duże. E, dziwne, dziwne po prostu, że jest poziome, że jest pionowe, a nie poziome. E, natomiast sam zestaw, no to jest tak, no to jest przyczepiony smok do gondoli, no i całość ma polegać chyba na tym, że na tych malutkich skrzydełkach ten smok będzie tą gondolę wiózł, a wiedźma na nim tutaj sobie leci i jeszcze tutaj ma siekiery, żeby ciachać powietrze.
No, dziwny koncept, ale były różne dziwne koncepty we Fright Nightsach. Przede wszystkim zestaw wartościowy ze względu na y, Wiedźmę, która teraz gdzieś tam się doczekała, doczekała się małej reedycji. Jeśli widzieliście ten zestaw taki ekskluzywny, jakiś pracowniczy, był taki przeciek, że ostatnio wyszedł taki zestaw z Magisto i, i z Wiedźmą i chyba z Robin Hoodem jakimś, coś tam, coś tam takiego dziwnego było, ale to widziałem tylko na fotkach. Nie widziałem jeszcze całego zestawu. Nie wiem, pewnie w Bricks and Fixach się kiedyś pojawi, jeśli ten zestaw się pojawi. No i w zasadzie, jeśli już jesteśmy przy kastlach, to mogę pokazać naj... Nie, no może nie największy zestaw, ale najfajniejszy, jeśli chodzi o kompletność, ponieważ mamy zestaw z pudełkiem. Dark Dragon's Den, zestaw z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czy drugiego, trzeciego, z Dragon Knightsów. Obrócę sobie flagę, żeby było ładnie widać. Zestaw, który jest pieczarą smoka. Też jest to, też jest to zielony smok, także tak jak ostatnio gdzieś tam były u nas do dorwania czarne smoki, tak teraz, zresztą chyba jest jeszcze ten czarny smok, o ile, a nie, może się sprzedał, nie wiem, możecie zobaczyć. No to tutaj mamy zestaw z zielonym smokiem. Jest tu też Magisto z różdżką, no i są też rycerze, rycerze, smoczy rycerze z Dragon Knightsów, którzy mają, którzy mają piórka, ten, ten ich chyba dowódca ma pelerynkę, także jest tu kilka takich cennych elementów w tym zestawie. Sam zestaw, no, mi się nie podoba, ale to dlatego, że, no, że jest tu dużo, dużo burpów i lurpów, także ten zestaw znowu jest takim klocem troszkę. Ale z drugiej strony przy zamku tym, tym właśnie też z Dragon Knightsów no fajnie wygląda. Zamek z Dragon Knightsów kiedyś będzie, ale jeszcze nie, jeszcze nie prędko. Mam go w jednym miksie, ale mocno zdekompletowanego. Także gdzieś tam kiedyś ten, ten zestaw powróci. No to, co jest pewnie istotne dla ewentualnych kolekcjonerów takich rzeczy, to jest całkiem przyjemna, ładna instrukcja. Tutaj w zasadzie z jednym mikrouszkodzeniem z tyłu oraz pudełeczko. Pudełeczko, które troszkę przeżyło, nie jest może jakieś super najnowsze, piękne, ładne. Jest trochę tutaj poobcierane, są tutaj jakieś małe rozdarcia, coś jest podklejone taśmą. No nie jest to pudełko może pierwszej świeżości i pierwszej jakości, ale, ale takiej drugiej jakości bym powiedział. Nie jest, nie jest z nim tragicznie. Jedna z większych wad, które są tutaj, to jest wyrwane, yy, wyrwana ta folia, która jest w środku. Ktoś tutaj się nie pieścił z tym zestawem, tylko po prostu wyszarpał wszystko, co tutaj jest. Także takie pudełeczko kompletne, wciąż dobre na prezent. No to jest zestaw, który ma trzydzieści jeden lat już w tym roku, więc yy, wciąż jest to dobra okazja dla kolekcjonerów LEGO, żeby im coś takiego sprawić. No szczególnie, że teraz mamy okres świąteczny i pewnie dużo naszych zestawów będzie, będzie gdzieś szło na prezenty. Pamiętajcie, żeby kupić je wcześniej, bo w razie jakiejś awarii, tam nie wiem, braknie nam jednego klocka, jesteśmy w stanie spokojnie to szybko dosłać. A jak to zamówicie sobie zaraz przed tam świętami, no to będzie ciężej i no też będziemy bardziej roztargnieni. No pakując dziesięć zestawów dziennie, no to bardziej się może coś przeoczyć, także polecam po prostu nie czekać do ostatniej chwili. Dobra, tego sobie zdejmę, żeby tu mieć troszkę miejsca.
I pokażę zestaw, słuchajcie, serii, serii Town, przynależący do serii Town, natomiast jest to Spaceport z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ostatnio go zapowiadałem nawet. No jest to ten po prostu prom kosmiczny, ta rakieta, która będzie tutaj lecieć. No jest to stacja, stacja wystrzeliwnicza tego, yy, tego promu kosmicznego. Zestaw dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, troszkę takie, wiecie, niespełnione marzenie z dzieciństwa, bo można było się co najwyżej poślinić do tego zestawu. Yy, Miałem z tej serii chyba tylko tak, tego takiego astronautę z plecaczkiem, że to był dosłownie ludzik i pięć klocków, yy, oraz miałem tego, tego profesorka z taką małą wyrzutnią. No to to były takie zestawy ze Spaceportów, które, które gdzieś się posiadało. Mamy, mamy jeszcze małe zestawy ze Spaceportów, te, które ostatnio pokazywałem, to tam chyba dwa jeszcze zostały, więc jest okazja sobie uzupełnić go o duży, albo po prostu kupić sobie cały pakiet, no to też jest zawsze spoko opcja. Dla nas, dla was, dla wszystkich. Do tego zestawu częściowo mamy instrukcję, znaczy on posiadał kilka instrukcji, akurat mamy dwie. <clears throat> Do budowy samej bazy i do budowy jednego pojazdu, no resztę trzeba sobie znaleźć w sieci. Sam zestaw chyba posiadał siedem instrukcji, także no niekompletne, jeśli chodzi o instrukcję, ale coś tam, coś tam jakiś papierek jest. No i zestaw, który jest absolutnym niespełnionym marzeniem dzieciństwa. To jest, słuchajcie, ostatnio ciocia od klocków pokazywała, że ma, że ma boisko piłkarskie, odgrzebała sobie po latach, no to ja też mam. Ja też mam, to jest moje marzenie w ogóle. Ja bardzo chciałem dostać ten zestaw na, na komunie. W dwutysięcznym roku akurat miałem, więc bardzo chciałem wydać tą całą kasę, którą tam dostałem od, od wszystkich na ten zestaw. On tam pewnie, nie wiem ile wtedy kosztował, no to stówę, dwie stówy, no to była jakaś ogromna kasa wtedy na, na tamte czasy, no to zabawek się raczej nie dostawało w takich cenach. Ja go zawsze chciałem mieć, a mi rodzice kupili komputer. No ja dopiero sobie kupiłem ten zestaw. To był jeden z moich pierwszych takich dorosłych zestawów Lego kupiony od pana, pamiętam, to był pierwszy zakup od pana Łukasza Ławrynowicza, też polecam, bo sprzedaje podobne zestawy jak u nas. Brick, Wagon, Brick, Brick, Wagon, coś tam. Ja, no jakoś tak się nazywa na Bricklinku i sprzedaje też na Allegro, także jak czegoś nie ma u nas, to może być u niego. Ma dość podobne ceny, podobny profil działalności, także w zasadzie po co mamy się zwalczać, jak można się, się wspierać. Od niego kupiłem kiedyś ten zestaw, oczywiście go potem już sprzedałem. Natomiast teraz mamy kolejną tutaj edycję. No i jest to, jest to zestaw z piłkarzykami, tutaj na sprężynkach, więc teoretycznie można nawet w to grać. Jest tutaj pięć piłek, raz, dwa, tak. Jest jedna drogocenna piłka, która jest wzorowana na piłce chyba z dwa tysiące, więc to będzie z euro. Z euro w Belgii i, i Holandii. No to jest to taka piłka specjalna, a reszta to są klasyczne biedronki. No jeśli chodzi o cały zestaw, no to wszystko w nim, wszystko w nim jest. Znajdziecie wszystkie naklejki na bandach. Niektóre są w gorszym stanie, ale w, w miarę są ok. W miarę są ok. Tutaj kilka z nich odłazi, muszę je podkleić, ale cały zestaw jest kompletny, sprawdzony ze wszystkimi siatkami, gumkami i wszystkim, co trzeba. Dawno go u nas nie było, więc no jest okazja go dorwać. No i teraz słuchajcie, czy ja pokazałem wszystko, muszę pokazać największy i najfajniejszy zestaw, który mam do pokazania.
Chyba pokazałem wszystko, więc mogę sobie na to pozwolić. Słuchajcie, zapowiadałem to już wielokrotnie, zresztą było widać ten zestaw na miksie. To jest akurat zestaw, który dość dawno zacząłem składać, to nie jest ten z miksu. Natomiast Black Seas Barracuda po prostu. Black Seas Barracuda, piękny zestaw ze statkiem. Marzenie z dzieciństwa, nie mojego dzieciństwa, bo ja już nie miałem prawa widzieć tego zestawu. To znaczy, ja jestem rocznik dziewięć jeden, a to wyszło, wyszło w osiemdziesiątym dziewiątym, więc tak naprawdę jak ja już umiałem czytać katalogi, to już tego zestawu nie było. Także moje marzenie z dzieciństwa to nie było, ale no było to jakieś, powiedzmy, marzenie dorosłości, jak odkryłem, że Lego dalej istnieje. No teraz już go mam chyba czwarty raz, więc mi się go strasznie nie chce składać. Ale jak macie ochotę, to zdecydowanie dobra zabawa na taki, no, porządnie długi wieczór. Ja to tak składałem razem z dzisiejszym porankiem, no z cztery pięć godzin go składałem, tak rozsypane wszystko na stole. Zestaw, którego w zasadzie no nie trzeba przedstawiać. Zestaw z piratami, jest tutaj dużo piratów, małpka, skrzynie ze skarbami, cztery komplety monet. To, co jest ważne i to, co chcę pokazać, to ma bardzo ładne żagle. To są akurat te żagle z miksu, które pokazywałem, więc jeśli oglądaliście ten filmik z miksem, to, to to są te żagle i one są ładne, bez zabrudzeń, w zasadzie bez żadnych postrzępień, także jeśli ktoś poluje na ładnożaglową barakudę, to jest zdecydowanie dobry zakup. Klocki też są w porządku w stanie, no po prostu zwykłe używane, tam jakiś gryzek mały się może zdarzyć, ale bez żadnych wielkich, bez żadnych wielkich zniszczeń. Linki są nieoryginalne, w sensie tu są linki zamienniki, ale one się też prezentują dobrze, no jeśli komuś nie zależy na jakby super, super oryginalnych linkach, które są bardzo drogie po prostu, no to, to zamienniki są zdecydowanie tutaj dobrą, dobrą opcją i no i tak czasem, tak czasem trzeba. Także słuchajcie, Barracuda w naszym sklepie powraca po dwutygodniowej, trzytygodniowej nieobecności, bo chwilę temu ktoś kupił po prostu naszą poprzednią Barracudę i, i stwierdziliśmy, że no kiedy, kiedy jak nie teraz trzeba ją uzupełnić. Dobra, słuchajcie, no to to jest wszystko, co chciałem pokazać. Zapraszam Was za jakiś czas do sklepu, to znaczy zależnie, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Jak oglądacie to na premierę, to, to może za kilkanaście nawet minut się to wydarzy. Natomiast jak oglądacie to później, no to możecie już zerkać do sklepu prawdopodobnie, bo już to wszystko jest, chyba że się wykupiło. Także pamiętajcie o subskrybowaniu newslettera w sklepie. Zapraszam na krecik sklep kropka p l. Aha, i jeszcze w kontekście YouTube'owym, co jeszcze będzie w najbliższym czasie, YouTube'owym i sklepowym. W przyszłym tygodniu, jeśli tylko dojdzie mi paczka z brakującymi częściami i nic tam w międzyczasie się nie zawieruszy, to powinny wskoczyć takie zestawy jak Enchanted Island z Islandersów, czyli ta wielka płyta na, e, wielka wyspa na dwóch płytach bazowych. Powinien wskoczyć Zamek Króla z dziewięćdziesiątego piątego, czyli e, Royal Knights Castle, Royal King's Castle, nie wiem jak się nazywa, zestaw sześć zero dziewięć zero. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, a jest szansa, że, że dobrze pójdzie, to powinien być też zamek z dziewięćdziesiątego roku, z Crusadersów. Ten taki szary z duszkiem i z księżniczką. sześć zero osiem jeden.
W tej przesyłce znajduje się też mój brakujący element do bazy Ogela, tej takiej, tej takiej dużej dwa tysiące pierwszy rok. Tam jest jeden klocek za dwie stówy, który też był w Star Warsach i dlatego on jest taki drogi w jakimś U C S-ie z Darth Maulem. R dwa D dwa z techników też się uzupełni tą paczką i jakieś mniejsze zestawy tam też będą. Aerial Acrobats z Townów, czyli ten zestaw z samolotami, który dość, no dość niedawno go pokazywałem. No i może coś jeszcze, już teraz nie pamiętam, nie chcę z głowy wymieniać, także jeśli tam się nic nie zgubi w tej paczce, to, yy, to będę pokazywał. Aha, Star Warsy, jeszcze patrzę na Star Warsy teraz. Jak dobrze pójdzie, ale chyba mi tam brakuje jednego klocka, to będzie jeszcze ten taki nie statek, tylko łódź podwodna, Gungan Sub. Gungan Sub też z Jar Jar Binksem, z Obi-Wanem młodym i z Qui-Gon Jinnem. Także tam jeśli mi nie brakuje jednego klocka, to ten zestaw będzie już niebawem, a jeśli mi brakuje, no to będzie gdzieś tam kiedyś później. W każdym razie teraz się zbuduje. A tymczasem zapraszam do sklepu, do zakupowania tego. Zachęcam do wspierania kanału. Jest taki link pod filmem na Buy Coffee to, tam możecie mi wpłacić tego donata na wirtualną kawę. Wiem, że twórcy internetowi tak robią, więc też już, już jak mam pięćset subów, to już jestem twórcą. Ktoś to ogląda, więc może ktoś mi tam postawi kawę czy piwo na tym, e, przez tego linka, który Wam się tutaj teraz pokazuje. A jeśli nie chcecie wspierać w ten sposób, to wspierajcie sklep poprzez zakupy w nim. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia na następnych filmikach na moim kanale i do zobaczenia na tym, co się będzie działo w Kreciku. Trzymajcie się i cześć. Na razie.